Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Mamy lato w pełni, może coś zrobimy dzisiaj na grillu. Chciałabym zrobić cukinię i co potrzebujemy? Mam tutaj, jak widzicie, nalałam pół szklaneczki oleju i teraz doprawię ten olej solą, pieprzem. Tutaj wkruszę z pół łyżeczki, a nawet powiedziałabym łyżeczkę suchego oregano. Mam tutaj pół łyżeczki tymianku. Przygotowałam jeden ząbek czosnku, bo to wystarczy. I zaraz go zetrę. Teraz nakręcę troszkę pieprzu i to tym właśnie będziemy smarować cukinię przed położeniem na grill. Troszkę soli. I teraz będę ścierała czosnek. I praktycznie nasza zaprawa do cukinii jest gotowa. Następnie pokroję pietruszkę i będę posypię troszeczkę tą pietruszką podczas smażenia, nie smażenia, grillowania oraz ser żółty. To wszystko. Danie nadaje się również dla osób, które nie jedzą mięsa. I teraz to wszystko wymieszam i przejdę do krojenia cukinii. Robi się to bardzo szybko. Mam tutaj dwie cukinie i teraz tak. Albo będziemy kroić w plasterki, albo będziemy kroić wzdłuż. Ja tym razem przekroję je wzdłuż. Co zrobię, to oczywiście odkroję koniec i początek cukinii. Przekroję ją sobie na pół i zacznę kroić na takie, powiedziałabym, plastry grubości troszkę więcej niż centymetr. A teraz tutaj tylko tą jedną skórkę cieniusieńko taką lekko wezmę, bo to będzie sama skórka na tym pierwszym kawałku, a tego nie chcemy. I na taką grubość przełożymy ją tu na bok i myślę, że z tej też możemy zrobić jeszcze jeden plasterek. Jak najbardziej. I teraz weźmiemy się za tą, tą pierwszą część. Ja tak może troszeczkę za cienko wzięłam. To odłożymy. Myślę, że nawet w pozycji stojącej łatwiej kroić. Jeśli byście mieli takie bardzo młode cukinie, malutkie wielkości jak ta, to tak naprawdę wystarczy przekroić ją na pół.
I tą skórkę cieniusieńko skroję z tego. I teraz co zrobimy? Pójdziemy, podejdziemy do gryla i będziemy, a może jeszcze nim zrobimy to, ja posmaruję je tutaj oliwą. Wezmę tylko pędzelek. Wzięłam troszkę większe naczynie i tutaj mam, teraz będę smarowała tym olejem, a można użyć olej z oliwek, olej rzepakowy. Równie dobrze, jak ktoś nie lubi, można zjeść tylko sam, bez sera, samą cukinii, albo ewentualnie dać świeżą mozzarellę. Też smakuje bardzo dobrze z białą mozzarellą, świeżą. Idzie to bardzo szybko. Troszeczkę chcę tych. Ok, przejdziemy teraz do grillowania. Włączyłam gryla już nieco wcześniej, teraz dałam troszeczkę oliwy na papier, żeby raz jeszcze przeczyścić. I tym sposobem ta cukinii tak się nie przyklei. I teraz będziemy mogli już kłaść. I jeszcze jeden mały kawałeczek piętka. I przykryję to tak na pięć minut. Podejrzę, zobaczymy jak, jak one się pieką. Prawie że jeszcze chwilka, a nie chcę ich przepiec, bo patrzcie, nabierają koloru. Bo każdy zna swój grill i wie mniej więcej na jaki, na jaki gaz, na jaką temperaturę ustawić. Ja dałam na low w tej chwili, dlatego że ja go nastawiłam wcześniej, żeby się nagrzał porządnie. I od nowa podglądamy, kochani, bo nie chcemy przedobrzyć sprawy. Myślę, że to wystarczy, dlatego że będziemy robić na dwóch stronach. Widzicie, ta już jest taka, robi się bardzo miękka. Traci swój kształt, jak gdyby powiedziałabym. O, samolot leci, przepraszam, ale na to to ja już nie mam wpływu. O, widzicie, tam był gaz troszkę większy. I teraz co zrobię, to posypię serkiem.
Czasami dobrze można nawet zostawić ten serek w plasterkach. Wówczas tak go się nie rozsypie na tym grylu, ale to już zależy od Was. Ser możecie użyć taki, jaki lubicie. Może być to mozzarella, może być to cheddar, ostry ser. To od Waszych smaków zależy już, co lubicie. Pokroiłam też już pietruszkę i, i tu na tą ostatnią, bo tam nie dosięgnę, jeszcze troszeczkę. Posypię pietruszką. O, zapomniałam o jednym, ale tu jeszcze mam troszeczkę sera. Równie dobrze można użyć folię aluminiową, a, ale jeśli używam folię aluminiową, to zazwyczaj kładę jeszcze papier pergaminowy na nią, tylko dlatego, żeby cukinii nie dotykała do folii. Zamykam i za trzy minutki podglądamy. Podglądamy, wygląda na to, że już jest, o, perfekt, idealna, zobaczcie. O, to teraz mamy pewność, jak wygląda. Nie chcę układać jednej na drugiej, dlatego że jest ser i że się przyklei. I zaraz nastąpi moment degustacji, niech ona tylko troszeczkę przestygnie. I gotowa, jak widzieliście, robi się ją bardzo szybko. Można podać ją do obiadu czy do kolacji, do mięsa. A jeszcze jedna rzecz. Ja bardzo lubię zamiast pietruszki użyć świeży koperek. Bardzo ładnie idzie w parze, także polecam. Wariantów zrobienia cukinii na grillu jest wiele. Można położyć warstwę mięsa, jeśli ktoś lubi z mięskiem, i praktycznie będzie to jako obiad, tylko wówczas mięso należałoby podsmażyć wcześniej, bo wiadoma sprawa, że w tak szybkim czasie mięso nam się nie usmaży. No i czas na degustację. Widzicie, nawet nie potrzeba noża, tylko serek się troszkę ciągnie. Mhm. One more bite. Jeszcze jeden kęs, przepraszam.
Bardzo dobre. Teraz tak, sól, pieprz. Jeśli chcecie za mało soli, pieprzu, zawsze możecie jeszcze e, doprawić po upieczeniu. Jest naprawdę dobra. Plus smak zależy od tego, jaki ser użyjecie, łagodny, czy ostry, czy biały. Polecam. Jeśli przepis Wam się spodobał, to oczywiście proszę o paluszek w górę i nie zapomnijcie zapisać się na mój kanał. Do zobaczenia wkrótce. Bye! Ale pychota.